Przepiękny półtalar.
No właśnie, wielokrotnie Jerzego Wilhelma wymienialiśmy wielokrotnie.
Niewidziany przeze mnie w takim stanie jeszcze. Tak, no to jest rarytas po prostu, który jak zobaczyłem, to powiem szczerze, no, wyrwało mnie z butów. Muszę przyznać, to jest rzecz, która no, może być ozdobą kolekcji, szczególnie przy zbliżającym się właśnie tej rocznicy 350-lecia wyginięcia dynastii i być może powstaniu katalogu na temat Jerzego Wilhelma i jego mennictwa, a razem z jego matką Anhalcką. No to może być naprawdę ozdoba każdego zbioru i myślę, że każdy chciałby mieć takiego.
No, kondycja po prostu tej monety jest niesamowita, to jest powalająca.
No nie, to jest gabinetowy stan. To jest po prostu, tak, to jest gabinetowy stan, no, ten połysk to jest po prostu, no zresztą taka nota,
No, tu się spotkało wszystko. Jakość wybicia, jakość zachowania.
ja tylko spotkałem jednego dukata w MS66 z tego okresu, ale myślę, że no, ta moneta ma jeszcze więcej uroku, bo dukat to dukat, jednak ten półtalar, tak, zdecydowanie, no to robi wrażenie i to myślę, że powiem tak, gdybym wygrał w Totolotka, to myślę, że nie wahałbym się na pewno i dałbym każde pieniądze za taką monetę.
Mniejszy, a tutaj powalające. No i to jest ostatni Piast. Syn jednego z tych tutaj trzech braci.
Tak, syn Chrystiana, tak, syn Chrystiana, na którym zakończyła się dynastia Piastów.
Proszę Państwa, no to żeby pokazać całą rodzinę, proszę bardzo.
Tak, tu jeszcze jest Chrystian, tak, talar, tak, z braćmi.
Mamy Chrystiana z braćmi, mamy Chrystiana i mamy jego syna.
Tutaj mamy tak, na rok przed śmiercią wybity talar w 72, już Chrystiana nie ma. Żegnamy go niestety na początku roku, tak, no ale to też tak, no to jest tu pięknie spatynowane, tak, kolejny gabinetowy, no po prostu, no przepiękne mennictwo, przepiękne mennictwo.
Tu mamy jeszcze jednego też Chrystiana, także tutaj pięknie to wszystko tych Piastów Śląskich pokazuje.
No mam nadzieję, że Jacek zrobi katalog poświęcony właśnie osobno Chrystianowi, Ludwikowi i Jerzemu i to będą kolejne ozdoby właśnie tego typu talary, które też są ekstremalnie rzadkie, ekstremalnie rzadkie, bo jeżeli chodzi o talary, no to nie miało znaczenia, czy to były pojedyncze emisje, tak.
Tylko brakuje właśnie opracowania takiego jak to, które by pokazywało, co jest w ogóle do zbierania.
Tak, no ale ono się tworzy, tak, ale ono się tworzy i mówię, Jacek jest na dobrej drodze, żeby tę rzecz dokonać, czego mu życzymy.
Marcinie.